Ich muss sagen, das war wirklich
Muszę powiedzieć, że to naprawdę była bomba, jakiej świat jeszcze nie widział.
hat die Welt noch nicht gesehen.
Der Dominator ist ja Standardmaschine geworden.
DOMINATOR stał się standardową maszyną Claas.
Für mich ist der DOMINATOR
Dla mnie DOMINATOR jest kompletną maszyną.
also vom Schneidwerk über die Kabine bis hin zur Großapparatur.
Od przyrządu żniwnego przez kabinę aż do aparatury młócącej. Potężna rzecz.
Mächtiger Kasten ist ja.
Nahrungsmittel herstellen kann man eigentlich nur auf dem Acker.
Żywność można oczywiście produkować tylko na polu.
Jeder war bemüht, seinen Betrieb effizient zu gestalten, das Höchstmöglichste an Produktivität zu erreichen.
Każdy stara się stworzyć swoje gospodarstwo tak efektywnym produkcyjnie, jak to możliwe.
Die Betriebe wurden größer, viele Landwirtschaftsbetriebe gaben auf.
Gospodarstwa stały się większe, wiele gospodarstw rolnych zniknęło.
Es gab immer ein Wort, wachse oder entweder dein Betrieb wird größer oder hör auf.
Zawsze jest słowo wzrost lub rezygnacja. Albo twoje gospodarstwo będzie większe, albo zniknie.
Das heißt, es haben sich Gemeinschaften gebildet, A, in der Familienstrategie, dass man Betriebe zusammenlegte, und zum anderen, dass ich die Lohnunternehmer weitergebildet habe.
Oznacza to, że powstały wspólnoty. Z jednej strony powstały gospodarstwa, które łączyła strategia rodzinna, a z drugiej firmy świadczące usługi.
Das heißt, es gab dann sogenannte Maschinenringe, die hatten 4, 5, 6 Mähdrescher, die dann einen Service für den Landwirt brachten.
Oznaczało to tak zwane zespoły maszynowe z wieloma kombajnami świadczącymi usługi rolnikom. Musieliśmy mieć do tego właściwą technikę.
Da mussten wir mit der Technik mithalten.
I wtedy pan Claas, jak zawsze w swoim stylu, szybko zdecydował o zorganizowaniu zespołu i stworzeniu projektu 12.
Und dann hat Herr Claas, wie immer in seiner Art, schnell entschieden, hat ein Team zusammengerufen und ein Projekt 12 kreiert.
Die wichtige Aufgabe in der Zeit war,
Ważnym zadaniem tamtego czasu było zbudowanie maszyny zdolnej zbierać kukurydzę.
Wir möchten gerne einen Multicrop.
Chcieliśmy mieć maszynę multicrop.
Die Maschine musste
DOMINATOR musiał być oczywiście bardziej wydajny od dawnych SF.
mehr geleistet wie der SF ursprünglich.
Diese Erfahrungen, die man früher gesammelt hat, wurden in diesem Projekt mit integriert, aufgenommen und entsprechend umgesetzt.
Doświadczenia, jakie wcześniej zebraliśmy, zostały zintegrowane w tym projekcie, przyjęte i przetworzone.
Und ich kann nur sagen, es war ein voller Erfolg.
Mogę tylko powiedzieć, to był pełny sukces.
Das war die Geburt der Dominator-Familie.
Powstanie rodziny DOMINATOR.
Das Besondere am Dominator war zunächst mal einfach seine Größe.
Wyjątkowym w Dominatorze była najpierw jego wielkość.
Denn ein Mähdrescher in dieser Größenordnung war damals nicht bekannt.
Wcześniej nie znano kombajnu o takiej wielkości.
Mit der Maschine wurde
Tą maszyną naprawdę zarabiało się pieniądze. Są określone normy, które muszą być zachowane we wszystkich kombajnach.
bestimmte Normen Mähdrescher. Das ist
Między innymi szerokość dozwolona przepisami ruchu drogowego.
Breite, dürfen nicht weiter als 3 Meter sein und Höhe.
Kombajn nie mógł być szerszy niż 3 metry i wyższy niż 4 metry. W tych wymiarach 3 na 4 należało upakować wszystko.
Und in diesem Rahmen, 3, 4 Meter, ist alles reinzupacken. Man hat komprimiert, man hat effektiver, leistungsfähiger gemacht, stärker gemacht.
Wszystko się zagęściło, stało się efektywniejsze, wydajniejsze, stało się mocniejsze. Duże gospodarstwa potrzebują wyższych wydajności i przepustowości.
Großbetriebe, die brauchten mehr Leistung, die wollten höhere Durchsätze haben. Und das wurde dann eben ausgeglichen, dass man noch ein Topmodell da drauf gesetzt hat.
Właśnie dlatego zbudowano jeszcze jeden top model, system Helmuta Clausa o wielu bębnach.
Das war ja dieses Mehrtrommelsystem.
Zamiast wytrząsacza było 8 bębnów.
Statt Schüttler hatte diese Maschine dann 8 Trommeln.
Wydajność pracy wyraźnie wzrosła.
Der Vorteil war deutlich höhere Leistung.
Und wer im Dorf einen Dominator besaß, der ging preisweise in der Wirtschaft raus.
Jeśli ktoś we wsi miał dominatora, ten szybko zyskiwał na ekonomice.
Doch heute, mehr als 40 Jahre,
Jeszcze dzisiaj, po ponad 40 latach, DOMINATOR jest obecny w rodzinie produktów Claas.
ein Dominator in der gesamten Produktfamilie Claas.
To wyjątek na świecie. Można to osiągnąć tylko wtedy, gdy razem, tak jak w rodzinie, projekt zostanie zatwierdzony i wypracowany.
Das ist einmalig auf der Welt und das kann man nur erreichen, wenn man gemeinsam wie eine Familie an so einem Projekt festhält und arbeitet.
Die Entwicklung LEXION ist sicherlich sehr langfristig angelegt worden.
Rozwój LEXION założony został długoterminowo.
Die Überlegungen zum Lexion begannen 80er Jahre, weil man einfach sagte, die damalige Reihe, die Dominator-Baureihe, die war über 20 Jahre alt, da musste einmal etwas Neues kommen.
Rozważania nad LEXION zaczęły się w końcu lat 80., gdyż po prostu stwierdzono, że seria DOMINATOR ma już ponad 20 lat i musi pojawić się coś nowego.
Und dann habe ich den Projektnamen kreiert, TOP.
Wtedy stworzyłem nazwę projektu TOP.
Technische Mehrleistung, organisatorische Leistung und P Polyvalence, Vielseitigkeit.
Technicznie większa wydajność, organizacyjnie większa wydajność i P. Polyvalence, wielowartościowa wszechstronność.
Und dieses Projekt wurde in einem Lenkungsausschuss vorgestellt.
Ten projekt przedstawiony został kierownictwu.
Der Claas war dabei und dann stand er auf und sagte, nicht schlecht, gib mir mal eben einen Stift, und schrieb er bei mir auf dem Flipchart unter dem Top nochmal 20.
Pan Claas był przy tym, posłuchał i powiedział: nieźle, daj mi ołówek. I napisał mi na przyklejanej kartce pod TOP liczbę 20. Tak, moi panowie, wiecie, co to oznacza?
So, meine Herren, Sie wissen, was das bedeutet?
Nie, to oznacza 20% więcej wydajności.
Nein. Ja, 20% mehr Leistung.
I tak właśnie narodził się projekt LEXION.
Und damit war das Projekt LEXION geboren.
Die alte Form des
Stary system klawiszy wytrząsacza zastąpiły w LEXION rotory.
wurde nun LEXION durch Rotoren ersetzt und damit war schon eine Zäsur, ein neues Dreschverfahren mit einer noch höheren Ergiebigkeit.
Dla Claas była to też cezura. Nowe właściwości omłotowe z jeszcze wyższą wydajnością.
In dem LEXION haben wir sehr konsequent ein modulares Konzept gebaut.
W LEXION bardzo konsekwentnie stosowaliśmy koncepcję modułową.
Das heißt, ein modulares Mähdrescher, der sowohl konventionell als Maschine arbeiten, aber dann auch als Hybridmaschine mit einer Rotationsabscheibung.
Oznaczało to, że maszyna była budowana modułowo, czyli mogła pracować konwencjonalnie z wytrząsaczem albo jako maszyna hybrydowa z oddzielaniem rotorowym.
Und dann natürlich
I oczywiście jeden z najważniejszych kroków w elektronikę cyfrową.
für die Digitalelektronik.
To była nowa generacja, a zarazem skok jakościowy w stosunku do DOMINATOR.
Das war eine neue Generation, das war ein den wir dort gegenüber dem Dominator gemacht haben.
I wreszcie oczywisty wzrost wydajności.
Und am Ende des Tages natürlich die Leistungssteigerung. Ein Dominator 100
DOMINATOR 118 młócił 18 ton zboża na godzinę, LEXION 480 40 ton.
Getreide Stunde gedroschen, ein Lexion 480 40,
Dzisiaj dochodzimy z LEXION od 60 do 70 ton.
auf 60 bis 70 Tonnen.
Wir lagen zum Zeitpunkt der Lexion-Einführung unter 40% Marktanteil in Deutschland und stiegen dann im Laufe der Jahre bis auf knapp 54%.
W momencie wprowadzenia na rynek mieliśmy poniżej 40% udziału w rynku w Niemczech, a na przestrzeni lat udział ten wzrósł do 54%. Można powiedzieć, marsz triumfalny.
Ja, man kann ruhig sagen, ein Siegeszug. Also LEXION Baujahr 1995 war ja nichts anderes als die Basis.
LEXION z roku 1995 nie był niczym innym jak bazową maszyną kolejnej ery.
Sehr natürlich mit dem Technologiestand sich noch lange nicht aufgehört hat.
Życie w międzyczasie mocno się zmieniło po to, aby wygenerować jeszcze bardziej wyraźny wzrost wydajności.
Das komplette Innenleben hat sich ja doch nochmal deutlich verändert. Durch zusätzliche Maßnahmen, um nochmal deutlich höhere Leistungen zu generieren.
Na przykład LEXION 480 i dzisiejszy 770 to wzrost wydajności o 30%.
Beispielsweise der LEXION 480, der der leistungsstärkste Typ gewesen ist im Vergleich zu einem LEXION 77, liegen da sicherlich nochmal 30 bis 40% Leistungssteigerung.
Ich hatte mal einen Kollegen, der gesagt hat, wenn man einen LEXION einen Tag gefahren hat und man steigt abends aus, fühlt man sich wie Rambo.
Miałem kolegę, który mi kiedyś powiedział, jeśli jeździsz Lexionem przez cały dzień, czujesz się jak Rambo.